W minioną środę 22 lipca, tuż po godzinie 18, przy bramie wjazdowej na teren ośrodka wypoczynkowego w Skorzęcinie, motocyklista wraz ze swoją pasażerką nie zatrzymali się do kontroli policyjnej. Kierujący jednośladem nie dostosował się do poleceń funkcjonariusza policji i szybko odjechał w stronę Witkowa. Tam, w Chłądowie, drugi radiowóz ustawił na drodze zaporę, w którą uderzył z dużą prędkością motocyklista wraz z pasażerką. Na miejsce wypadku zadysponowano dwie karetki pogotowe oraz dwa zastępy straży pożarnej. Poszkodowani, kierujący oraz pasażerka motocyklu zostali przewiezieni do szpitala w Gnieźnie na obserwację. Jak poinformował przedstawiciel policji z Komendy Powiatowej Policji w Gnieźnie, policjanci użyli przeciwko uciekającemu motocyklowi środek przymusu bezpośredniego. Policjanci wykonujący zadania służbowe mogą stosować następujące środki przymusu bezpośredniego: fizyczne, techniczne i chemiczne środki służące do obezwładnienia bądź konwojowania osób oraz do zatrzymania pojazdów, pałki służbowe, wodne środki obezwładniające, psy i konie służbowe, pociski niepenetracyjne miotane z broni palnej. Policjanci mogą stosować wymienione środki przymusu bezpośredniego jedynie w takim zakresie, aby osiągnąć efekt w postaci podporządkowania się wydanym poleceniom. Jedynym wyjątkiem, jaki policja nie może zastosować przeciwko uciekającemu jednośladowi, jest kolczatka ustawiona przez policję na drodze.